Witam. Powiem wam, część ludzi, około połowę Polaków, można określić najprościej jako naiwni frajerzy. Są to ludzie, którzy zanurzyli się po szyję w bagnie płynącym z mediów głównego nurtu i mimo, że śmierdzi coraz bardziej, oni tego nie czują i wydaje im się, że pluskają się w jacuzzi. Zwróćcie uwagę, że to praktycznie ta sama grupa frajerów bez przerwy łyka cały ten shit serwowany w Davos. I zobaczcie, że to ta lewa strona, od lewicy Hołowni do Platformy. Tym ludziom można wmówić dosłownie wszystko. To ci frajerzy tak mocno wierzyli w koronę, że ich liderzy domagali się od PiSu zaostrzenia restrykcji w czasie strandemii. To ich liderzy domagali się przymusu szczepień i obowiązkowego lockdownu dla niezaszczepionych. I robili to dlatego, że wiedzieli, że ich wyborcy to frajerzy, którzy ślepo w to wierzą. Frajerzy, którzy pobiegli sprintem w tak zwaną ostatnią prostą. Wierząc, że srandemia to straszliwy, śmiertelny wirus i że jedynym ratunkiem jest cudowna szczepionka. A każdy, kto jej nie weźmie albo nie biega wszędzie w masce, jest mordercą. A gdyby im powiedzieli w telewizji, że mają biegać w gaciach na ryju, bo wtedy są bezpieczni, to by biegali w gaciach na ryju. Ci sami ludzie zwykle wierzą, że przez człowieka jest ocieplenie klimatu i jeśli zarżniemy naszą gospodarkę, będziemy płacić dziesięć razy więcej za prąd niż wynikałoby z praw wolnego rynku, żreć robaki, marznąć zimą i pić z papierowych słomek, to uratujemy planetę. Podczas gdy odpowiadamy za mniej niż dziesięć procent emisji. W Indiach średnia roczna temperatura jest o dwadzieścia stopni wyższa niż u nas i kopią węgiel, dymią na potęgę i jakoś się nie boją. Chiny robią podobnie. A u nas mamy srać ze strachu, że gorąco. Że za sto lat temperatura podniesie się o stopień i w Warszawie będzie tylko trochę zimniej niż teraz we Wrocławiu. Ci sami frajerzy wierzą w to, że Unia Europejska to samo dobro, podczas gdy już w tym momencie ty osobiście dostajesz od Unii wielkie gówno, a Unia zabiera ci miesięcznie grubo ponad tysiąc złotych, bo wszystko podrożało przez opłaty za dwutlenek węgla. Chleb nie kosztuje dwa złote, tylko pięć, bo weź go upiecz na prądzie z E T S-em. Płacisz rachunek za ten ekodebilizm w każdym produkcie i za każdym razem z opłatami za prąd, gaz, wodę i śmieci, które podrożały kilkukrotnie przez ostatnie lata. Jesteśmy okradani, bo połowa Polaków to frajerzy, którzy wierzą, że to dla naszego dobra. Ci sami frajerzy wierzą w dobroć, jaką niesie ze sobą multikulti. Ale tu trzeba przyznać, że nawet wśród tych frajerów jest mało aż takich frajerów, którzy serio wierzą w to, że to lekarze i inżynierowie.
Tak odklejone jest jedynie pięć procent pokroju Tokarczuk. To ludzie, którzy popierają w ramach Unii mechanizm przymusowej relokacji. dwanaście około procent nie ma zdania, ale aż osiemdziesiąt dwa procent jest temu przeciwnych. osiemdziesiąt dwa procent Polaków doskonale wie, że imigranci to gwałty, przestępczość i wjeżdżanie rozpędzonym samochodem w jarmarki. Imigranci to największy problem Zachodu, przez który upadają tam rządy. I nawet ci ludzie nie zagłosowaliby na Tuska, gdyby wiedzieli, że chce zrobić z Warszawy Somalię. Tylko niestety problem polega na tym, że jak mówiłem, to są frajerzy, którzy łykają każde gówno, które im się poda. I tak samo jakby chodzili w gaciach na ryju, jakby im kazali, tak samo wierzą w to, że Tusk nie wpuści tu żadnych imigrantów. Co więcej, ci ludzie są tak popieprzonymi frajerami, że nie wzięli udziału w referendum, w którym można było odrzucić przymusową relokację. Wystarczyło postawić pierdolony krzyżyk na kartce. To wytłumaczcie mi, jakim trzeba było być skończonym frajerem z gaciami na ryju, żeby nie chcieć tu imigrantów i jednocześnie nie potwierdzić tego w referendum. Jak sprany mózg T V N-em trzeba było mieć, żeby uwierzyć Tuskowi na słowo, że unieważnia referendum, bo on tu nie zezwoli na przymusową relokację ani jednego imigranta. Przecież to jest logiczne, że miałby gdzieś to referendum, gdyby rzeczywiście chciał się przeciwstawić Brukseli i nie przyjmować tu nikogo. Co więcej, to referendum by mu w tym pomogło. Mógłby powiedzieć, że on ma teraz związane ręce. Naród zdecydował i nie przyjmie nikogo. Frajerzy T V N-owi. Przecież on to odrzucił tylko po to, żeby zrobić Niemcom dobrze i przejąć część tego olbrzymiego problemu, który sami sprowadzili na swój kraj, gdy sami ich zaprosili dziesięć lat temu. I tylko dzięki temu, że PiS wygrał wtedy wybory, to ci ludzie od dziesięciu lat nie gwałcą małych dziewczynek w Polsce. Ale panie Tusk, powiem panu jedno. Jeśli znowu chcesz okłamać Polaków i serio zbudujesz te ośrodki dla imigrantów w każdym byłym mieście wojewódzkim, jeśli zgodzisz się na te kilkadziesiąt tysięcy przymusowej relokacji rocznie i nie daj Panie Boże, będziesz płacił im zasiłek większy niż emerytury Polaków, którzy zapierdalali na ten kraj całe życie, to jesteś człowieku politycznie zmieciony z planszy. To będzie koniec ciebie i twojej żałosnej antypolskiej koalicji. Bo nawet widzowie T V N-u w większości nie są aż takimi frajerami, żeby tolerować coś takiego, że imigrant znikąd dostaje tu mieszkanie i są mu płacone pieniądze, a on z nudów wychodzi sobie na miasto gwałcić dziewczynki. Naprawdę, nie jesteśmy jeszcze tak popieprzeni jak Niemcy czy Anglicy, żeby tolerować coś takiego. A jeśli tak myślisz, to się grubo pomylisz. Jeśli będziesz klęczał przed Niemcami i sprowadzisz na nas to samo, co mają Niemcy, to najpierw wylecisz stąd ty, a potem trzeba będzie deportować wszystkich imigrantów. Dokładnie tak, jak teraz robi Trump.
Wyłapać i deportować wszystkich. Każdego, kto nie pracuje i nie płaci tu podatków. Każdy imigrant powinien być zarejestrowany w systemie i skarbówka przecież wie od razu, czy ktoś pracuje, czy nie, bo podatki są odprowadzane. I jak się okaże, że nie, to kop w dupę i do widzenia. I oczywiście Ukraińców też to musi dotyczyć. Do jasnej cholery, żyjemy na kredyt. Ten rząd zadłuża nas niemiłosiernie. Więc naprawdę ostatnią rzeczą, na którą powinniśmy marnować pieniądze, jest podcieranie dupy bezrobotnym imigrantom. Nastała epoka Trumpa i Muska. Nielegalna imigracja dobiega końca. I Polska musi pozostać Polską dla Polaków. Najczystszym i najbezpieczniejszym krajem w Europie. I o to musimy z całej siły walczyć. To jest najważniejsze, żeby we własnym kraju czuć się bezpiecznie. Dziękuję za uwagę. Proszę przede wszystkim o udostępnianie. A jeśli ktoś ma ochotę, to może wesprzeć moją pracę jakąś wolną złotówką. Link do Buy Coffee na profilu, reszta linków pod filmem. Bardzo Wam dziękuję.